Patryk, oglądamy w tym sezonie dwa różne Podbeskidzia, bo w tych meczach domowych jesteśmy bardziej ofensywnie nastawieni, mamy więcej kontroli. Na wyjazdach czegoś nam brakuje, pomimo że nie jest to determinacja, bo dzisiaj broniliśmy przez długi czas bardzo skutecznie, to brakuje jakiejś takiej odwagi na tych wyjazdach.
No na pewno, no, tak jak nasz dorobek punktowy na wyjazdach na to wskazuje, że jest to problem i nie przywozimy punktów z tych wyjazdów, na pewno musimy robić wszystko, żeby to poprawić. No, tak jak powiedziałeś, może budować to w kontekście przyszłych meczów, że na pewno dzisiaj ogrom pracy został zrobiony biegowej i fizycznej i zaangażowania, tego nam nie można odmówić. No ale jednak biorąc pod uwagę całe spotkanie, no to Arka przeważała, kontrolowała grę, no i na koniec zasłużenie wygrała, no bo to trzeba powiedzieć sobie wprost.
No tak, warto też zwrócić uwagę na postawę kibiców, którzy przejechali do Gdyni kilkaset kilometrów, ale też okazali tobie wsparcie wobec dzisiejszego meczu.
Tak, no na pewno dziękujemy kibicom za to, że przyjechali, bo to jest duży, duży dystans do pokonania i ich prywatny czas, także to jest na pewno bardzo ważne i bardzo to doceniamy. Chcielibyśmy się na pewno odpłacić lepszym wynikiem dzisiaj, ale będziemy robić wszystko, to mogę obiecać, żeby właśnie te wyniki się poprawiły z każdego meczu. Teraz mamy już za 2 dni kolejny mecz, także po tej porażce to jest taki najlepszy bodziec do tego, żeby już za 2 dni pokazać się z jeszcze lepszej strony i ja wierzę mocno w to, że ta praca, którą my wykonujemy i te zaangażowanie, że to przyniesie w końcu rezultaty, bo chcemy mieć więcej punktów i zrobimy wszystko, żeby tak było.
No tak, już we wtorek szansa na rehabilitację w meczu z Pogonią. To jest dla nas dobra pozycja wyjściowa, bo tak naprawdę to Pogoń musi wygrać ten mecz, a my możemy się po prostu pokazać. I to jest chyba pewien atut tego meczu.
Tak, no dokładnie, no. Mecz się zaczyna od 0-0 i wszystko zależy od tego, co się wydarzy na boisku, wszystko jest w naszych nogach. Wiadomo, że tam jest wyższa jakość piłkarska z racji choćby tego, że to jest inny szczebel rozgrywkowy, ale patrząc przez pryzmat tych wyników, które się dzieją w pucharze, są to dość specyficzne rozgrywki pomiędzy meczami ligowymi, te obciążenie się nawarstwia i jeżeli my będziemy mieć determinację i pewność i wiarę w to, że można osiągnąć sukces w tym meczu, to wierzę, że to się uda.
Trzymamy kciuki. Dzięki.